Witajcie. Y, dzisiaj y, będzie przerwa w Minecraft Toy Story, no bo wiecie, o, chyba dowie, dowiecie się chyba, tylko wejdźcie w moje konto, no i tak, bla bla bla. Dobra, nie tym się dzisiaj zajmiemy, to w to wszedłem niechcący, ale zajmiemy się Spore Hero na konsolę Nintendo Wii. No, jeżeli ktoś ma taką grę, to lajkujcie, subskrybujcie, rob, róbcie komentarze. No wiecie, to ten stworek to będzie w grze, jak widzicie. Ale skoń, no, będę chyba nagrywał tak piętnaście minut. piętnaście minut, tak, piętnaście minut. Dobra. piętnaście minut będę nagrywać. Dobra. Jak widzicie, nie gram z symulatora, ale będę kiedyś grał. No i nagram tą grę z symulatora. Dobra, na to czekamy, jedziemy! Ach, tylko usunę to pierwsze. Nie, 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 nie chciałem w to wejść. Nie. Manage saves. Usuń. Usunąłem, dobra, szybko, nie zwlekajmy, idziemy. Dobra. Tutaj będzie cutscenka. To ja się już wyciszam. No i zostawiam was w spokoju, ale muszę patrzeć na zegarnik, więc będę. Ale będę cicho, obiecuję. W tym czasie sobie oglądajcie.